Ta edycja Targów Tuning Show jest wyjątkowa, ponieważ mamy jubileusz. Jest to już dziesiąta edycja, spotykamy się tutaj już po raz dziesiąty. Mamy najlepiej stuningowane samochody z całej Polski i gościnnie z Czech i Węgier. Jest to wyjątkowa edycja, wyjątkowa impreza, tak trzeba powiedzieć, ponieważ jak widać są wyjątkowe, niepowtarzalne samochody. Wybraliśmy z ponad trzystu najlepiej według nas stuningowane samochody. E, oczywiście w różnych klasach mamy tutaj i Mercedesy, mamy tutaj i nawet Porsche Cayenne. Są e, różnego rodzaju perełki, które przyciągają uwagę e, widzów.
Samochód powstał w dwa tysiące drugim roku, a więc dziesięć lat temu. Został wykonany na podstawie modelu zabawki samochodu w skali jeden do osiemnastu, która tutaj jest przedstawiona na dachu tegoż samochodu. Pojazd został wykonany całkowicie z blachy, jest to ręcznie wykonana karoseria. Następnie też zostały zamówione i wykonane szyby, oświetlenie, lampy tył, przód, jak również cała tapicerka została wykonana według wzoru wiernie z tego modelu, który tam prezentujemy. Samochód został pokazany w dwa tysiące trzecim roku na Międzynarodowych Targach w Poznaniu. Zdobył główną nagrodę Grand Prix. Tutaj właśnie jest przedstawiony puchar z tego, z tej wystawy. No i przez okres dziesięciu lat jest użytkowany. Nie, niewielkie są przebiegi robione, no ale od czasu do czasu okazjonalnie jest samochód używany. Zainteresowanie jest bardzo duże, wiele osób ogląda, pyta o, o dane konstrukcyjne samochodu i zarówno też zaciekawieni są, jak samochód został wykonany.
Wojna Północ-Południe jest to największy w tym Europie cykl imprez tuningowych. Mamy aż dziesięć eliminacji, na których wybieramy najlepsze auta w dziewięciu klasach. Sędziowie patrzą na wszystko, czyli na karoserię, na wnętrza, moce, tuning komory silnika, car audio, zawieszenie, także całe te auta są bardzo konkretnie prześwietlane i przez nich oceniane.
No i najlepsze auta z każdej z klasy awansują później do finału. Zainteresowanie jest ogromne. Rok temu na Macie Wojny przewinęło się ponad pięćset fur, także naprawdę jest czym wybierać, jest w czym przebierać i projekty są bardzo, bardzo grube. Oprócz tego, że mamy wiele aut, mamy też ogromną widownię, ponieważ to, co widać, to słuchajcie, jest masa ludzi i każdy się jara tuningiem, więc to jest piękne.
Bardzo mi się to podoba, bardzo ustawione, bardzo zorganizowane, nie tylko można powiedzieć fizycznie, ale medialnie. Uśmiechnięci, zadowoleni, zainteresowanie olbrzymie, rozrywka kapitalna.